Siemanko wszystkim, dzisiaj w troszeczkę innej odsłonie niż zwykle, z moimi obecnie dwoma partnerami treningowymi, Danielem i Przemkiem.
Siemanko.
Witajcie się panowie. Tym filmikiem chciałbym rozpocząć taką nową troszeczkę serię filmików treningowych z moich własnych przygotowań do sezonu jesiennego, który będzie za jakieś 13-14 tygodni, a chłopacy tak naprawdę pomagają mi w tych przygotowaniach. Uwierzcie mi, kurwa, mega zmienia się podejście do treningu na prepie, tym bardziej, gdzie już troszeczkę wchodzi zmęczenie, jest mniej kalorii, a chłopacy ciągną mnie do przodu, a ja ich, bo Przemek również przygotowuje się do tych samych zawodów co ja. Może w troszeczkę innej kategorii, wiadomo, ale od czegoś trzeba zacząć.
Dokładnie.
Dokładnie. Także zobaczycie na filmikach obecnie jakiś tam nasz system treningowy, gdzie lecimy teraz splitem, nie jakimś tam troszeczkę bardziej popularnym obecnie push-pull legs, z akcentem na moje kopyta, żeby je poprawić. Przemek też akurat ma do poprawienia kopyta.
Daniel też ma do poprawienia kopyta.
Daniel to wszystko musi poprawić.
Kopyta niby za duże.
<laughs>
Trzeba wszystko rozmiarowo trzeba wszystko
Dobrze się daraliśmy teraz.
Daniel, ale powiedz, czemu trenujesz?
tak jest.
No nie przygotowujesz się do zawodów, to czemu trenujesz?
Bo uwielbiam z wami trenować.
No i o to chodzi. <laughs> Trzech chłopów, u których łączy jedna pasja do zapierdalania na treningu. Także czego tu chcieć więcej, lecimy kurwa trenować i dzisiaj klata i triceps w planie. Także co?
Zobaczycie parę myków.
Do dzieła panowie, nie?
Będzie mocno.
Działamy.
Będzie moc? No to o to chodzi. Lecimy.
Live from the motherfucking freak show, like Vin Diesel, I'm going straight beast mode.
Jako pierwsze ćwiczenie robimy sobie wstępne zmęczenie. Tutaj na tej takiej oryginalnej bramie. Akurat nam zajebiście ona odpowiada. To jest bardzo naturalny ruch. Robimy 4 serie po 15, lekko zwiększając ciężar, ale nie robimy żadnej tak naprawdę serii roboczej. To ma być tylko lekkie rozciągnięcie, dokrwienie klaty i tyle. Rozgrzewka przed ciężkim ćwiczeniem, nie?
Live from the motherfucking freak show, like Vin Diesel, I'm going straight beast mode. Fast and the furious, the ugliest of rappers has returned. Motherfuckers getting hurt, we gon' let the fire burn. I'm turning the fuck up, so what's up with y'all? We must rise up together, divided we fall. Break down the walls, let's start the revolution. If you're feeling useless, here's your solution. Join the movement, become a pirate. We ride and die with sex, drugs, and violence. Here come the sirens, but I'm not alarmed. Heavily armed with devastating bombs.
Kolejne ćwiczenie, już teraz główne, bazowe, ciężkie wyciskanie na Smithie. Dosyć duży skos, żeby bardziej zaangażować tą górną klatę.
Ciężkie 6-8 powtórzeń w serii roboczej, później regres set, ale teraz chłopaki walczą z ciężarem. Dawaj!
Jeszcze raz, jeszcze raz jedziemy.
Jeszcze raz, lekko idzie. Super. Nie za mocno. Dobra, i druga.
Dawaj Marcin, rekord z zeszłego tygodnia. Trzeba pobić. Ładnie, dawaj. 4, super. Mocno góra, mocno góra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jedziemy, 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 jedziemy.
Mocno sam, nie pomógł.
Tak jest, dawaj. Hop, góra.
Dawaj.
Jeszcze.
Piękno. Dobrze. Trzeba poprawić, może by ci nie zgniotło. Dobra.
Dawaj, dawaj, Marcin. Tak jest. Sam, sam pójdź.
Sam, sam, sam.
Fast and the furious, the ugliest, the rappers has returned. Motherfuckers getting hurt, we gon' let the fire burn. I'm turning the fuck up, so what's up with y'all? We must rise up together, divided we fall. Break down the walls, let's start the revolution.
Dawaj.
If you're feeling useless, here's your solution. Solution.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tak jest, dawaj. Jeszcze. Hop. Jeszcze raz.
A to dopiero połowa treningu. Punisher.
You claim to be young, dumb, and having fun. I'm like, whatever, son, you talking to a clever one. And when it's said and done, the gun smoke clears. I'll be the last man standing, doing damage up in here. I'ma have a couple beers and show a piece of
Mamy kolejne ćwiczenie, tym razem hammer, taki dolny skos na podcięcie klaty.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dawaj.
Jeden z moich ulubionych, ale wolę go wykonywać wolniej, dokładniej, z mniejszym ciężarem.
Tak jest.
Wtedy bardziej gdzieś tam czuję, jestem w stanie zastymulować ten mięsień niż machać wielkim ciężarem, dlatego to już jest takie trzecie ćwiczenie wyciskania na dobitkę. Później tak naprawdę na klatę zostaje nam tylko jakieś porozciąganie i będzie wszystko.
I'm not alarmed. Heavily armed with devastating bombs doing damage.
Dawaj, jeszcze, jeszcze.
Dawaj, jeszcze możesz. Jeszcze możesz, dawaj, jeszcze jeden. Hop.
Weź.
Dobra.
Live from the motherfucking freak show, like Vin Diesel, I'm going straight beast mode.
Ciągnij, dawaj.
Fast and the furious, the ugliest of rappers has returned.
Super.
Motherfuckers getting hurt, we gon' let the fire burn. I'm turning the fuck up, so what's up with y'all?
Może.
We must rise up together, divided we fall. Break down the walls, let's start the revolution. If you're feeling useless, here's your solution. Solution.
Dawaj, Przemuś, do odcięcia. Ile zdołasz? Troszkę wolniej, dokładniej. Bez bujnięcia, bez bujnięcia, dawaj. Bez bujania. Dawaj, dawaj, dawaj. Powolutku. Wyprostuj łokcie. O właśnie. Jeszcze raz. Super.
Do końca. Hop.
Uuu.
Także klatka już skończona, parę ćwiczeń było. Przechodzimy do tricepsów, zaczynamy od takiego ciężkiego hammera. Wyciskanie na małej liczbie powtórzeń, 6-8, ciężkie, seria robocza jedna plus kolejna seria robocza, regres, seria. Tak więc dwie robocze i ciśniemy. Pomóż. Raz, dwa, trzy. Kompletnie mi to podnosiło. Zdecydowanie za dużo ciśnienia. Nie byłem w stanie się ustabilizować. Kolejne ćwiczenie na triceps. Tutaj mamy drugie z kolei. Tam było ciężkie wyciskanie na hammerze z małą ilością powtórzeń. Tu już zdecydowanie większa liczba powtórzeń. Robimy jednorącz, prawa ręka, lewa ręka. Idealne, żeby wykonać na sam koniec serię roboczą z rest pauzą, przeskakując prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. 3 razy 8, 6, 4 powtórzeń w ostatniej roboczej serii. I tricepsy będą dojebane.
Live from the motherfucking freak show, like Vin Diesel, I'm going straight beast mode. Fast and the furious, the ugliest, the rappers has returned. Motherfuckers getting hurt, we gon' let the fire burn. I'm turning the fuck up, so what's up with y'all? We must rise up together, divided we fall. Break down the walls, let's start the revolution. If you're feeling useless, here's your solution. Join the movement, become a pirate. We ride and die with sex, drugs, and violence. Here come the sirens, but I'm not alarmed. Heavily armed with devastating bombs doing damage.
Przed nami ostatnie ćwiczenie na triceps. Będzie prostowanie za głową hantla, tak żeby już na maksa rozciągnąć tą rękę.
Ale jeszcze tam gdzieś dopompować parę ostatnich powtórzeń. I będzie wszystko na dzisiaj.
You claim to be young, dumb, and having fun. I'm like, whatever, son, you're talking to a clever one. And when it's said and done, the gun smoke clears. I'll be the last man standing, doing damage up in here. I'ma have a couple beers and show a piece of what I'm made of. Cut from the same cloth, monsters you're afraid of. Running chainsaw, coming for your backbone. Give me respect, homes, you're entering the dead zone. I wanna get stoned, so hold me past that. Fuck around, you might end up in the trash bag. Take your last breath and start running. Better believe there's a revolution coming. Join the movement, become a pirate. We ride and die with sex, drugs, and violence.
Dawaj, ostatnim dropem.
Here come the sirens, but I'm not alarmed. Heavily armed with devastating bombs doing damage.
Zróbcie prawa, lewa, prawa, lewa, nie? No i co, kolejny trening za nami. Tak jak widzieliście, klata z tricepsem. Lecimy teraz splitem, ale mocno, intensywnie. Partia jest robiona raz w tygodniu, więc tych serii jest około 20 gdzieś tam na dużą partię, 12 około na mniejszą i taką objętością gdzieś sobie lecimy. Jak widzicie, forma startowa <laughs> jeszcze daleko w lesie, ale to nie o to chodzi, żeby w momencie, gdy zaczynamy prepa, od razu ciąć mocno kalorie, od razu wchodzić na najmocniejsze środki i czekać na rezultaty z tygodnia na tydzień. Powolutku nakręcamy organizm, kalorie są cały czas wysoko, siła jest. Jak widzieliście, treningi są intensywne, ciężkie, ale o to w tym wszystkim chodzi. Czekamy, że tak naprawdę aż wszystko zacznie się samo dziać. Nie, znaczy nie samo, bo my wymuszamy ten proces, ale oczywiście chodzi o to, żeby powoli, spokojnie, dokładnie, jak to się mówi, trust the process, nie forsować, nie wymuszać i jechać swoim torem, nie?
Samym swoim torem szło.
Także dzięki na dzisiaj i do zobaczenia niebawem.
Dzięki, pozdro.